Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Fikusek, a dzisiaj chciałem wam przedstawić materiał z BlockStarPlanet, w którym to zagrałem sobie to, oczywiście w tą gierkę i co? Przejdziemy sobie jakieś parkurki z jakimś lekkim challenge'em, ponieważ nie może być za łatwo, a tak szczerze nawet nie wiem za bardzo, jakie bym mógł challenge zrobić, czy coś takiego, więc po prostu spróbuję przejść najcięższe mapy. A dokładnie mowa tutaj o takiej mapce, którą podesłał właśnie mój ziomeczek mi na Discorda i sobie pomyślałem, kurczę, może fajnie by było serio sobie zagrać w tą mapkę, tylko tak, dźwięk sobie może dodam. Dobra, jakieś skoki mamy, dobra. Więc po pierwsze, gdzie tu trzeba w ogóle podejść? Gdzie tu trzeba w ogóle podejść? Czekajcie, tu po prostu trzeba skoczyć? Czy... Kurczę, ja wiem, że on to miał pokazane, gdzie tu trzeba iść i tak dalej, którą stronę, ale trochę nie oglądam tego materiału. Więc po prostu może sobie... Kurczę, bo gdzie to jest w ogóle meta? W którym kierunku muszę iść? Nie wiem. Może po prostu tam? Tylko kurczę, jak tam? Hmm, nie wiem. Aktualnie lekką przeszkodą jest po prostu rozkminienie, w którym kierunku w ogóle trzeba pójść. Uznajmy, że tu, przez to koło. O, albo, albo, albo nie. <laughs> Dobra, zobaczymy. Kurczę. Trzeba mieć naj, na, naprawdę najlepszy na świecie timing i wyczucie, żeby tu to przejść. Nie będzie to łatwe, ale dobra. Tak to wygląda w BlockStarPlanet. Oj, no byliśmy bliżej niż wcześniej, ale to dalej nie jest to, kurczę. Bo ja nawet nie idę w tą stronę, gdzie trzeba iść. Czekajcie, a jakby właśnie to przejść w ten, ten sposób, że... No właśnie, że tak. Hmm, nie jest to głupie. <clears throat> Nie jest to głupie, tak szczerze. Kurczę, ale tu jest przejście. To nie jest chyba ściana. To się chyba nie ładuje w ścianę. To by było śmieszne, nie będę ukrywał. Kurde. To jest naprawdę, trzeba mieć, kurczę, wyczucie, nie? Żeby po prostu znaleźć się w odpowiednim miejscu, kliknąć spację w odpowiednim miejscu i lecieć. Wlecieć w to, w ten punkt. Tak szczerze, chyba prze przeszedłbym to, gdybym nie zginął. Bo kurczę, byłem na drugim stronie, no teraz za wysoko. Znowu za szybko klikam tą spację. Nie jest za, za dobrze. Z mojej strony, no znowu walę w, głową w dół. Za szybko próbuję, albo po prostu skok jest taki... Kurde no. Nie da się tego przejść, tak szczerze mówiąc. Nie wiem, trzeba będę tutaj próbował i próbował. Nie wiem, drogi widzu, ale ty możesz zostawić subskrypcję na kanale. Nie wiem, czekajcie. Teraz patrzę na filmik na YouTubie i ogólnie tak. Trzeba wejść tu. A czemu ja umieram w sumie? Ja to ta osoba nie umarła.
Hmm. Nie wiem, tak szczerze, widzowie. Cześć, postaram się po prostu na tą hopkę skoczyć. Ale na, na nic innego, żeby mnie tam jeszcze uderzyło. Hmm. W sumie bije. Nie mam pojęcia. No kurde, no. No. No są upośledzone. Nie no. Ale... Jezus Maria, no. Dobra. A ja nawet nie wiem, co mnie zabija. Ten blok jest zabijający? Nie wiem, pozdrawiam, jeżeli to ktoś oglądający. Nie wiem, dobra. Ja chyba się podaję, jeżeli chodzi o to. Nie wiem, czwarta minuta materiału. <laughs> Pustynia, koniec. Pierwszy level, what the hell? Dobra. Dobra, czekajcie. Ja nie wiem, co... Chyba to jest blok, co rozwala, no. Ale kurde, no. No dobra, nie chce mi się. Poddaję się. Nie dość, że pół mapy to jeszcze próbowałem przejść w ogóle w, nie w tym kierunku, co trzeba. Masakra. W ogóle Fikusek ostatnio wam powiem za bardzo nie ten... Nie używa mm, skinów, nie tworzy i tak dalej. Czekajcie, w sumie ostatnio byłem blisko y, wbicia stu tysięcy. Czy jestem gdzieś również blisko? Brakuje mi dziewięćset. Fajnie by było, jakbyście mi pomogli, widzowie, ale kurczę, będzie ciężko, no. Hmm. Będzie ciężko, ale no spróbujemy. sto tysięcy bić równe, fajnie by było. Byłbym sto pięćdziesiąty, kurczę, w Polsce. Szary kotek, psotek. Ciekawy, nikt ta osoba jest dalej ten aktywna? Nie. Hmm, no dobra. W ogóle tak, w sumie nie mam nic więcej do dodania. To byłoby chyba na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Przepraszam, że taki krótki. W ogóle teraz jakieś takie materiały będą trochę dziwne, ale dobra. Ech, próbowałem, ale się nie udało. Dobra, na razie.